Witam wszystkich serdecznie. Mamy praktycznie połowę listopada. Tak się kończy nieizolowanie matek. Tutaj proszę bardzo, pierwsza ramka, druga ramka. Znaczy pierwsza ramka, druga strona. Tutaj pierwsza właśnie, zobaczymy dalej zaraz. Takie nagranie bardzo na szybko, nieprzygotowany jestem w ogóle. <clears throat> Taki live'ik bardziej. Zobaczymy jak druga ramka centralna. Tutaj już widzę, jakaś pszczoła się wygryzła. Jest pozaczerwiane od nowa. Jest pozaczerwiane. Larwy są świeże. Z tej strony to samo. Na szczęście pszczoły były wyleczone. Jak był ten taki okres, yy, kiedy, kiedy nie było czerwiu, gdzie się ochłodziło, ja wtedy je przeleczyłem i przez to ta pszczoła, co się teraz wygryzie, to ona jest zdrowa, ale, ale mamy taki, o proszę bardzo, trzecia ramka i to nie jest, są malutkie jakieś tam zalążki, o tu jakiś nakrop, oni to przenoszą z tych ramek, co były. Troszkę mi ręka lata, może bym zmienił. O, tutaj jest, to jest trzecia ramka. W czerwiu tyle co w kwietniu, można powiedzieć. Ładnie pozaczerwiane. Trzecia ramka, zaraz zobaczymy jak na czwartej. No taka sytuacja teraz bez izolacji lub bez odpowiedniej pszczoły, a to jest ostatnia ramka już praktycznie. No to tu mam nadzieję, że tu nie ma czerwiu. Mam taką nadzieję. Tutaj jest pokarm i też tego pokarmu już widać, że ubyło. No tutaj mamy pokarm i pyłek. Ale to jest ostatnia ramka skrajna. Czyli mamy trzy ram, ramy czerwiu. No i teraz trzeba będzie jakoś to, tutaj będę odsklepiał te ramki, które są z pokarmem jeszcze i żeby one to zabierały i przenosiły w to miejsce, gdzie, gdzie jest ten czerw, co się będzie wygryzał. Ja mam nadzieję, że się w końcu ochłodzi, bo to jest przesada. No, także to na razie zsunę, pauza. No tutaj mają pokarm jeszcze do obczyszczenia. Chociaż się tu, nie wiem, może i obczyszczają tą ramkę. Dobrze by było. To trochę zadziałanie tak, jakbym ja to ich pobudzał do rozwoju jeszcze bardziej, może to tak wyglądać, ale, ale ta ramka jest za zatworem, więc lepiej im dać teraz taki pokarm już gotowy niż syrop na pewno. Inwertu akurat nie mam, nie mam gdzie kupić. Znaczy, no mógłbym zamówić na, yy, w internecie gdzieś, no ale to by trochę trwało. I, no i wolę im dać mi ten miód po prostu, niech sobie one to, niech one to obczyszczą.
I przeniosą tam, gdzie ten czerw się wygryza. Tylko że tam jest młoda larwa, tam to jeszcze będzie trwało mi, myślę, że z miesiąc to wszystko to czerwienie. Także nie wiem, kiedy ja tu zabiegi zrobię te ostateczne przeciw warrozie. Chyba w styczniu. Albo gdzieś na początku, nie wiem, w lutym może. Nie wiem, w następnym roku to trzeba będzie te matki izolować, bo to widzę, że to nic to z tego nie będzie. Klimat się zmienia, ciepło jest, pyłku mają i rozwoja, rozwijają się jak najlepszym, jak najlepsze. Tak to sobie przyniosą. Może jeszcze coś znajdę, jakąś ramkę, to im tutaj dam. Jeszcze zobaczę, w jakie jest wreszcie pasieki, ale wiem, że w niektórych ulach na pewno czerwiu nie ma, a tyle co tutaj, to, to myślę, że w żadnym innym nie ma. No ale to tutaj jest przesada. Trzy ramki czerwiu. Nie wiem, tam dzisiaj jest dwunastego listopada czy coś. Nie, jedenasty jest w poniedziałek. Czyli, czyli no, początek listopada. No a tutaj tyle czerwiu mamy jeszcze. Tutaj rodzinka, reszta, wszystko jest w porządku. Także no, dziękuję wszystkim za uwagę, za oglądanie tego szybkiego filmu, takiego shota. No i zapraszam do komentarzy. Jak tam u was sytuacja, czy też macie tyle czerwiu? Na razie.